Witam serdecznie na moim kanale Byki. Dzisiaj dla Was czytanie na miesiąc październik 2023. Oczywiście serdecznie Wam dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze, które są dla mnie bardzo miłe, bardzo ważne. Dzięki Wam ten kanał istnieje, jest budowany wspólnie i mam nadzieję, że dalej będziecie wchodzili i oglądali to. Przypominam też oczywiście, że czytanie jest ogólne, długoterminowe, czyli nie będzie pasować ze wszystkimi, więc proszę nie dopasowywać na siłę tego czytania do siebie, dlatego że nie mam takiej możliwości, żeby ono pasowało, <clears throat> tak jak zwykle mówię do wszystkich. Może być tak, że kiedy będziecie na przykład odsłuchiwać za miesiąc, dopiero będzie coś pasować, bo może się tak zdarzyć, że jakieś sytuacje się wydarzą w waszym życiu, które dopiero wyjdą na przykład potem. Przepraszam Was też za jakieś odgłosy z zewnątrz, na które ja nie mam wpływu. No a muszę zrobić to czytanie, żeby to dla Was było na czas. Tak więc tutaj to czytanie teraz dla Was zrobię. Z jaką energią wchodzicie w ten miesiąc? Co jest podstawą tego? Co pomaga lub przeszkadza? Co odchodzi? Co przychodzi? Co w głowie, w myślach, w planach? Jaka jest energia przy Was? Jaka energia z zewnątrz? Czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie? I wynik, czyli koniec miesiąca, ewentualnie początek następnego. Na spodzie mamy głupca w odwrocie. I teraz tak, no ten głupiec w odwrocie, no to jest wodnik oczywiście też, jakiś może Wam nieprzychylny. Może być również tak, że chcieliście coś tutaj rozpocząć, ale się na przykład nie rozpoczyna. Chcieliście gdzieś wyjechać, ale nie wyjeżdżacie. Może być też powrót jakiejś osoby. Może być również tak, że tu jest lekkomyślność i naiwność, więc uwaga na jakieś lekkomyślne i naiwne posunięcia. Jakieś dzieci tutaj są też bardzo lekkomyślne, jeśli macie takie dzieci, więc uwaga na to. Czy taka ogólna jest tutaj energia, jeśli chodzi o tą podstawę. I teraz co? No wy tutaj macie ósemkę pentakli w odwrocie.
Czyli tak, niektóre byki nie mają pracy. Niektóre byki nie mają pracy, może czekają na pracę, może skończyły jakąś umowę i na razie nie mają pracy. Niektórzy tutaj pokazują, że wychodzą z jakiejś nudy, z jakiejś rutyny, z jakiegoś tutaj po prostu z jakiejś, chcecie wyjść z jakiegoś takiego, no ten dzień, te czynności codzienne, ta nuda i ta rutyna dnia codziennego to jest wam tutaj trochę męcząca. I chcielibyście z tego wyjść może. Zaraz zobaczymy, jaka tu dodatkowa karta. No. Teraz tak, no jest tu pokazane, że jakieś działania, jakaś grupa osób też tu jest pokazana. Może zakończyliście jakąś współpracę z jakąś, gdzieś pracę z jakąś grupą osób zakończyliście. Też może być. Może być tu, że jakaś jest konkurencja. I tutaj w tym waszym na przykład stałym związku jest jakieś kilka osób, które się tutaj jakby kręcą wokół tego stałego związku, w którym się nic nie dzieje nadzwyczajnego. Nic nadzwyczajnego się nie dzieje, jest po prostu dzień codziennie taki sam jak zwykle. I wam się to nudzi. Wam się to nudzi. Może być również tak, że są jakieś konflikty w stałym związku, nie ma jednakowego zaangażowania. Nie ma jednakowego zaangażowania, nie ma współpracy, nie ma pracy, nie budujecie tego związku stałego jakby. Nie ma budowania stałego związku. Z jakiego powodu? Bo jest dużo tajemnic. Dużo tajemnic. Księżyc mówi tak, jest bardzo dużo tajemnic, niewyjaśnionych spraw, iluzji, różnego rodzaju strachów, ukrytych rzeczy, ukrytych osób, ale wam to odpowiada. Znaczy, wy jesteście zadowoleni z tego. Albo wy ukrywacie, albo ktoś ukrywa przed wami, ale jest tu pokazane, że siedzicie w takim miejscu bezpiecznym, w którym macie pieniądze, nic wam nie brakuje, mimo to, że na przykład nie macie pracy i jesteście zadowoleni, dogadzacie sobie, spełniacie sobie jakieś tam swoje marzenia. Często ja też widzę, ale nie na tej karcie, no tutaj też może być, bo on ma oczy takie jakby zamknięte, że też pokazujecie tak na świat, że czujecie się dobrze, a tak naprawdę to nie wiadomo, dlatego że w Księżycu jest, no tak powiedziałam, iluzja. Może sami się okłamujecie też, że jest wam tak bardzo dobrze i przyjemnie.
Nie wiem. W Księżycu jest dużo też relacji, tutaj kobiety są ważne i jest tutaj ciąża też, uwaga na ciążę. Jest tu też powiedziane, że intuicją się trzeba kierować, jakąś intuicją. I teraz tak, jeżeli podstawą jest księżyc tej sytuacji, to znaczy, że tu chodzi o jakieś ukrywane rzeczy, to co powiedziałam. Ukrywane, niewyjaśnione rzeczy. Co pomaga lub przeszkadza. No tu wieża. Wieża jest pokazana w odwrocie. Nie zawaliło się coś. Albo nie chce się zawalić, albo nie chcecie tego zawalić, nie chcecie tego zniszczyć. No tu jest jakiś baran, lew, strzelec. Jakaś osoba decyzyjna. Może być tak, że co wam pomaga? No mogłoby wam pomóc wasze podejście w taki sposób, czyli że wy tutaj w końcu decydujecie się na coś, podejmujecie jakieś decyzje, bo czy to kończycie coś, czy nie kończycie, czy jak to tutaj, czy to się wali, czy się nie wali, no bo ta wieża jest w odwrocie. Tutaj jest baran skorpion, tutaj jest baran lew strzelec. I teraz nie wiadomo, co z tą relacją, co z tym związkiem. Czyli dopóki tutaj nie wyjaśnicie spraw, dopóty to się tu nie rozpocznie coś dobrego, nie? Bo nie są wyjaśnione sprawy jakieś, które są ukrywane, jest tajemnica. I co tu odchodzi? Zmiana planów, ale albo sprytnie tu ktoś coś załatwia, albo okłamuje, oszukuje, manipuluje, kradnie. Ale to będzie odchodzić, bo tu wyjdzie na jaw prawdopodobnie. Skoro to będzie odchodzić na jaw, to teraz ktoś tu jest sprytny i manipuluje na swoją korzyść, ale to się zmieni. Ale to się zmieni, dlatego że to będzie odchodzić. Czyli jak się tu coś wyda na jaw, coś się wyda na jaw, no to tu się całkowicie zmieni. Wy w głowie macie tutaj, żebyście coś rozpoczęli, bo czujecie tutaj jakiś brak. Brak pieniędzy, jakąś biedę, jakąś taką stratę, jakieś tęsknoty. I tu byście coś zadziałali, tu jakiś macie pomysł, tu byście tak nawet impulsywnie gdzieś tak nagle coś wam wpadnie do głowy, jakiś pomysł, już byście może ruszyli z tym do przodu, tu jakiś seks, jakieś romanse też, po prostu może brakuje wam, nie wiem. Chociaż buława jest w pozycji prostej, nie? Może być tak, że myślicie tutaj przede wszystkim o sprawach tych intymnych, Ale myślicie również o sprawach finansowych. Albo niektórym brakuje takich kontaktów. Albo niektórym brakuje tego, że nie mogą tutaj zadziałać, że tu mają jakiś pomysł, nawet by coś działali w kierunku tego, żeby tutaj poprawić tą sytuację finansową, ale czegoś brakuje, żeby zadziałać. Czegoś brakuje. Co przychodzi? O, i tu dwie karty mówią o braku równowagi. Szóstka i tu brak równowagi, brak, to co powiedziałam tu na samym początku. Nie ma zaangażowania, jednakowego zaangażowania dwóch osób w tą relację. Wydatki są jakieś, pieniądze są wydawane. Nie ma takiego przepływu, że przychodzą pieniądze i wychodzą, tylko brak równowagi. Może być, że za dużo wychodzi, a za mało przychodzi, albo odwrotnie. A jeżeli chodzi o relacje, to tutaj nie ma porówno. Czyli nie ma porówno, nie dostajecie równo tego, co dajecie, albo ta osoba wam daje za dużo, a wy dajecie od siebie za mało, bo jest tu pokazany też brak równowagi. Brak równowagi, harmonii, spokoju, jakieś takie rozchwianie wewnętrzne. Nie czujecie też jakiejś sprawiedliwości też, żeby to było coś sprawiedliwie. Nie macie oferty pracy i też możecie się czuć rozchwiani emocjonalnie. Nie ma oferty pracy, a coś byście robili, bo wam potrzebne pieniądze. Obok was szóstka pentakli znowu ta sama. Czyli nie ma oferty pracy, nie ma równowagi. Tu jakiś cesarz, baran znowu. Ale może być mąż, ojciec, szef. Tutaj też może być mąż, ojciec, szef. Też tu może być. To osoba decyzyjna. Król. Też baran. Tu się bardzo się pojawia ten baran tutaj. Baran jakiś jest ważny. Osoba decyzyjna. Jeżeli nie baran, to osoba decyzyjna. Mąż, który ma wpływ, który na przykład równo nie dzieli na przykład. Może jest obok was osoba, mąż, szef, ojciec, który nie dzieli równo pieniądze, który jest niesprawiedliwy, a powinien być, bo cesarz to jest, stoi na straży prawa i sprawiedliwości, jakichś obowiązków, jest decyzyjny i tu tak może być tutaj, że sprawy urzędowe również, że tutaj jakieś pieniądze nierówno podzielone.
Też tak może być. Albo tutaj osoba, która jest obok Was, w stałym związku, która może macie nierówno, czyli finanse u Was nie są w takiej samej ilości na przykład, że albo Wy macie więcej, albo ta osoba ma więcej, a raczej ten mąż ma tutaj więcej, się pokazuje, albo jakaś osoba, która ona daje te pieniądze. Ona ma więcej, dlatego tu nie ma równowagi w tym, przepływu nie ma, finansowego przede wszystkim tu chodzi o finanse, przede wszystkim raz, dwa, trzy, cztery. No. Tu chodzi przede wszystkim 5 o finanse, przede wszystkim chodzi o finanse, o materię. Z zewnątrz, no w końcu przychodzi jakaś ulga, zrzucenie jakiegoś ciężaru i obowiązku i rozpoczęcie czegoś, czyli prawdopodobnie w październiku niektóre byki podejmą jakąś pracę, może na okres próbny na razie i dlatego tu poczują jakby ulgę, bo dostaną jakieś pieniądze potem. Jeżeli osoby na przykład, bo w ósemce monet w odwrocie jest pokazane też wyjście ze stałego związku, gdzie tam się nic nie działo. Nuda. Nuda, nic się nie działo, jedno i to samo. Konflikty tylko, kłótnie, jakieś sprzeczki. No może być, że wy tutaj będziecie dzielić pieniądze. Tu będziecie dzielić pieniądze. Tutaj jakieś tajemnice są tego podstawą. Ktoś tu będzie decydował o tym, jak się dowie jakieś rzeczy, że będzie zmiana. I tu będą jakieś dzielenie pieniędzy. Tu jest podział jakichś pieniędzy. I tu wtedy wy byście rozpoczynali, ale nową relację. Po zrzuceniu jakiegoś jarzma, po zrzuceniu jakiejś odpowiedzialności, po zrzuceniu jakichś trudnych rzeczy, po załatwieniu też jakichś spraw trudnych. To jest dużo obowiązków, które zrzucacie z siebie. Jakichś obciążeń, ograniczeń, które was po prostu przytłaczają. To tutaj z zewnątrz przyjdzie jakby ulga, ktoś was z tego wyzwoli może, jakaś nowa albo praca, albo osoba, albo dziecko, nie wiem. Relacja nowa. No i znowu jest siódemka, nie siódemka, piątka. Piątka jest podobna tutaj, tu kłótnie. Kłótnie. Tutaj są ryby. Wisielec. Tu ktoś będzie chciał postawić na swoim. Tu jest pokazane, czego się nie spodziewacie, że trzeba będzie się z kimś wykłócać o coś, że ktoś będzie was tu poniżał, obrażał.
Że trzeba będzie po prostu tutaj się zatrzymać, zaczekać z czymś, przełożyć jakiś termin czegoś, spojrzeć na to z innej perspektywy, spojrzeć na tą sytuację, na osobę z innej perspektywy, przyjąć inny sposób tutaj czegoś, jakiejś realizacji czegoś, nie w taki sam. Ale karta dla mnie ta też mówi tak, nie poświęcaj się. Jeżeli cię ktoś obraża, nie poświęcaj się tej osobie. Nie poświęcaj też dużo swojej energii na kłótnie, żeby tutaj się bardzo angażować w jakąś kłótnię, która nic nie przynosi, tylko poczucie rozżalenia, żalu i takiego no, poczucia, że się zostało oszukanym, bo tu też jest oszukanie, kłamstwo, oszukanie, manipulacja takim słowem, po to, żeby postawić na swoim. Tak zwane pyrrusowe zwycięstwo. Nie ma wygranych, nie ma przegranych, jest rozżalenie i potrzeba nieraz zemsty na przykład. A chociaż tutaj nie ma, bo to jest w odwrocie zazwyczaj zemsta. Tutaj jest pokazane postawienie na swoim. Ktoś odchodzi z poczuciem takiego poniżenia. No tak bym tu widziała, że ktoś tutaj was będzie poniżać, nie poświęcać się. I tu tym razem, kiedy tu była ta umiarkowanie w odwrocie, to teraz tu się pokazuje umiarkowanie w pozycji prostej i trójka kielichów. Koniec z jakimiś romansami. Koniec z romansami. Jest tutaj równowaga, spokój, nic się nie dzieje. Osoby, które tu się pokazywały jako osoby, nie wiem, które przyjazne były, możecie je postrzegać teraz inaczej. Osoby, które były z wami w jakimś romansie, może być, że teraz będziecie na zasadach przyjacielskich, czyli że nie będzie was łączyć żadna tutaj więź jakaś emocjonalno, taka ta romansowa, tylko po prostu na zasadach przyjacielskich. Ale zazwyczaj ja w tym umiarkowaniu to zazwyczaj też widzę niezgodność charakterów. Dlatego mogą być te nieprzyjemne odczucia. Może być odwołanie jakiegoś spotkania z przyjaciółmi, ze znajomymi też.
Może być tak, że wy się dowiecie o jakichś romansach też. Tutaj mogą być przez to kłótnie jakieś, ale nic się nie zmienia po tym. Czyli w niektórych sytuacjach będzie tak, że tutaj ktoś będzie chciał zakończyć związek i podzielić pieniądze, a w niektórych sytuacjach tutaj będzie tak, że komuś się marzy coś innego, bo mu się nudzi w domu i przez to tutaj są kłótnie, tutaj są jeszcze jakieś rzeczy ukrywane, czyli wy tu ukrywacie, że wam brakuje czegoś, ukrywacie, że macie jakieś tajemnice, tu wyjdzie coś na jaw i może być z tego powodu właśnie jakaś kłótnia, osoba jakaś przy was, która jest decyzyjna, ona tutaj rozdaje pieniądze, czyli ona rządzi pieniędzmi, ona daje pieniądze. Nie ma równowagi, jest pokazane, nie ma równowagi w tym związku, nie ma zaangażowania jednakowego w tym związku. Jeżeli osoby są samotne, to może być tak, że właśnie poznajecie jakąś osobę gdzieś w pracy albo gdzieś, że tu pracy nie ma, no tu jest pokazane, że jakby się zakończyła praca. Ale jeżeli poznajecie jakąś osobę, która jest w stałym związku i macie tu jakieś dużo kontaktów z tą osobą, z tą osobą nie będziecie na stałe. Ta osoba tu pokazuje się jako osoba, która kłamie, ukrywa coś, ukrywa. I tutaj może się okazać, że to ta osoba, ona jest bardzo, bardzo ognista, bardzo taka namiętna, ale nic tu z wami więcej nie będzie. Możecie tu czuć, że będziecie ukrywać ten związek, i będzie wam bardzo dobrze w tej ukrywanej relacji. Może być, że ten człowiek tutaj się nie angażuje, bo on ma związek, stały związek i nie angażuje się właśnie w to. No. Potem się to skończy, bo się wyjdzie na jaw, że ta osoba może ukrywała, że ma stały związek. I ten trójkąt się wtedy zakończy i wy tu zostaniecie na takiej stopie jakby przyjacielskiej może. Nie wiem. Jeżeli nie wejdziecie z tą osobą w relację poważną, to tak może być. Jeśli chodzi o pracę, to co mówiłam, nie ma pracy, nie ma oferty pracy. Póki co, tu jest pokazane, że potem się tu pojawi. Tylko uwaga, przyjrzeć się dobrze tym umowom, przyjrzeć się dobrze.
Tej ofercie pracy, jeżeli tu przyjdzie jakaś umowa próbna, czy nie trzeba się wykłócać o coś przy tej umowie, bo może się okazać, że ktoś będzie wam tutaj kłamał, żebyście potem nie żałowali, że to, co rozpoczęliście, że wam to przynosi tylko straty. Bo tu się pokazuje, że jeżeli była praca, to tutaj nie ma przyjaznych osób w tej pracy. Nie ma tu dobrej współpracy. Nie ma tu dobrej współpracy. No jest spokój, ale żeby ktoś tam życzliwy był tak bardzo, no to nie widać. Czyli tak jest umiarkowanie. O, raz tak, raz siak, raz dobrze, raz nie. No. Szef natomiast może być bardzo ostry, bardzo apodyktyczny, wymagający bardzo. Może być bardzo wymagający. No i nie wiadomo, czy długo będziecie w tej pracy. Bo tu jest pokazane, że coś się tu ma rozpocząć, ale się nie może rozpocząć. Czyli może być tak, że krótko będziecie w tej pracy na przykład. Może być również tak, że będziecie tutaj chcieli jakieś kursy robić, podnosić kwalifikacje, żeby było wam lżej w pracy, żeby było wam lżej znaleźć pracę. Też tak może być. Jako takich rozwodów tutaj nie widzę. Tylko widzę tajemnice i oszustwa i niewyjaśnione sprawy i braki, jakieś nudy i takie wykorzystywanie też, może jeden drugiego. Seks jest oczywiście, przyciąganie jest, ale żeby tu jakiejś wielkiej miłości nie było. Oczywiście jest zadowolenie, zadowolenie jest. Jest zadowolenie, bo czujecie się bezpiecznie. Ale żeby tu jakieś wielkie miłości były, to nie widzę tego. I tu jest pokazane tak, zrzuć ciężar z siebie, czy ta dziesiątka, zrzuć ciężar z siebie, nie przeciążaj się, nie bierz za dużo na siebie obowiązków, nie bierz jakiejś dużej odpowiedzialności na siebie, uważaj na kręgosłup. Jeżeli coś jest dla ciebie bardzo trudne, ciężkie, czemu nie umiesz podołać, to zakończ to. O, mi wyskakują.
Urus. No, tutaj już jedno, komuś tu wyszło ten urus i to jest siła, tak. Urus to znaczy, że tu masz siłę, tak. Z energii przodków czerpie siłę i życiową mądrość, no. Czyli tu potrzeba dużo siły. Siły i tu będziecie mieć siłę i życiową mądrość. I czerpcie z tej życiowej mądrości i siły. Tutaj jest pokazana podkowa jako szczęście. No byk. Tu się akurat pokazał ten tur, ale on jakby trochę, to jest, przypomina byka, to jest jakby byk, więc wasza energia, szczęście jakieś, czyli czerpcie siłę i odwagę do tego, żeby tutaj podołać ze wszystkim. Czyli nie rezygnujcie, jeżeli coś rozpoczynacie, nie rezygnujcie. Byki są wprawdzie taką energią, to jest energia uparta i ciężko bykowi rozpocząć coś, czyli zdecydować się na coś, ale jak już podejmie decyzję, to prze do przodu jak ten byk, czyli całym tym impetem, z całą tą siłą idzie do przodu, żeby dopiąć swego. Czyli mimo tu, że są jakieś trudności, na pewno Wam się wszystko tutaj uda. Jeżeli tylko postawicie sobie za zadanie, żeby coś tutaj zadziałać i żeby osiągnąć jakiś cel, no to Wam się to uda. Tak więc tyle dla byków. Serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze i do następnego razu.